Zaraz, zaraz! Ty nie masz zębów!
Dzień dobry, z tej strony firma Rolmech. Dzisiaj sekcja zwłok ciągnika Ursus 5314. Mamy wyciągniętą skrzynię biegów. Zaraz zobaczymy niespodziankę. Tutaj mamy koło zębate biegu wstecznego. Myślicie, że to jest coś poważnego? To patrzcie na to. Koła zębate od biegu wstecznego troszkę ucierpiały. Tutaj też mamy na tym kole ślady cierpienia. Widać, że ciągnik nie miał lekko. Ciężki żywot wjedzie do tej pory. Ale my sobie z tym gagatkiem poradzimy. Tutaj skrzynia zostanie zaraz wyczyszczona. Pójdą nowe łożyska, nowe koła zębate. Tutaj też widać, że swoje dostały. No niestety bywa i tak. Takie są skutki wrzucania biegów na chama. Złej eksploatacji maszyny.